Jeden glut i drugi glut.
Nie, to fajny kot.
Fajne kotki.
Oni go pomagają tu robić.
One czekają na żarcie chyba, chciałeś powiedzieć.
Muszę zarobić sobie.
Ten to coś nie chce dać się złapać ostatnio, nie wiem. Jakiś dziki się zrobił. Co ty taki dziki?
To tu dwa,
Taki dziki kot z ciebie?
trzy.
<laughs> I co, drugi blat mam zbijać? Czy iść mieszać już?
Teraz z tamtej, z tamtej strony. Ja będę przybijał tu z tej strony.
A my nie mamy gdzieś takiego czegoś?
Lata, no to spójrz, się rozej.
No. Wiesz co ja bym mógł tam... Ja tak myślę, może ten.
Rozej.
Przecież jest płyta O S B, można przybić, ona tak na szerokość jest taka u nas.
Nie, szkoda tam płyty, to to deska, to jest deska, lepiej trzyma. Tutaj trzeba, ona się zrobi takim łukiem wy, wy tego, to deska to deska, lepiej można ją przywiązać, czy drutem wziąć ściągie jakieś, czy coś, to lepiej.
Idę popatrzę, może coś znajdę, jak nie to będę zbijał.
Weź sobie miarkę w kieszeń, swoje weź, bo tak to bez miarki to nie.
A ja widzę mniej więcej ile to ma mieć.
sto dwa wysokość, pięćdziesiąt pięć szerokość tego.
Nie, to ja widzę. Zobacz jaki elegancki blat.
No.
Tylko trochę tam trzeba go przybić, tu jeszcze deskę.
Nie, to pasuje. Czekaj, no ja...
Co, zły będzie? Na pewno będzie dobry.
No. Trzy... Trzymaj, no, o ten o. Tutaj ja, ja obetnę, bo tutaj trzeba... Tam będzie wejście w środek.
A ty chcesz go dać z tamtej strony czy z tej?
Z tamtej strony miarę, tam do czoła, to tu może obciąć, a tu niech będzie. Tutaj będzie tak. A tutaj i piła trzeba będzie tutaj. Ołówka to my nie mamy, czy mamy gdzie ołówka jakiego?
Gdzieś tam jest.
O, ołówek. Tutaj to trzeba będzie wyciąć, żeby to do, doszło. Żeby dojść, to trzeba wyciąć. Tutaj. Widzisz? Czasami będziesz to stoi taki z czegoś. Był.
O, tu. Trzeba wyciąć.
No, będzie pasować. Trochę się go...
Może być?
Trochę się go przystruga. Cyk, cyk, cyk.
O tak.
Będzie luksus.
Dobra. O, do góry. No i trzeba to zabezpieczać, żeby nic nie zaszkodziło. O tutaj o gwoździk jest, trzeba jego
Ja muszę popatrzeć,
wyciągnąć, bo on tu przeszkadza.
co tutaj trzeba zrobić.
O, tak budowa.
Tutaj trzeba klin wyciąć na deskę.
Klin.
Klin.
O, o tego gwoździa.
No i gwoździka wyjąć i będzie gites.
Coś on tutaj.
Panie kolego.
Nie wiadomo do czego on jest.
Będziesz pan zadowolony.
I tu jeszcze.
Coś słabo trzymałeś tą deskę.
A co? No to jak ty tam zobaczysz?
No bo tu nie doszło mi.
To ściągnie gwóźdź. Jak będziesz bił gwoździka, to ściągnie. No. Gwoździem ściągnie.
Na nic, panie, na nic, taka robota.
No, trzeba patrzeć, jak to przyjdzie. Jak zejdzie.
No ściąga.
No i ściągnie gwóźdź. Gwóźdź może dociągnąć sporo. Także jak nie za dużo, bo jak dużo, to nie bardzo.
Hm.
Nie przybijałeś o tu? O tę stronę? To?
Co jest? Co?
Tutaj? Przybijałeś czy
Jeden gwóźdź tam dałem na górze tylko.
no, to to za mało.
O tam deska taka będzie dobra, wystarczy tam? Weź przyłóż ją. I drugą jeszcze się dobije z góry, żeby ją tego, żeby ją złączyć.
Gdzie o tu?
O tam, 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 na tym, na końcu.
A. Tutaj to źle, tu trzeba, żeby była prosta, bo tu oflisowate. Nie przybije się te, tego.
Ale deska do deski można przybić. O teraz o tam przyłożyć taką de deszczułkę na łączeniu.
No to dobra będzie.
O, coś takiego można tam przybić, o. Taką łatę zrobić. Zbić to do kupy wszystko.
Tylko dłuższe daj to.
No.
Dłuższe, żeby było. Dłu dłuższe jeszcze daj.
No nie jest tak źle. Dobrze jest. Weź trochę koniec do dołu, bo za, za, zapiera.
O, tak o.
No. <coughs> Ej, do dołu poszło. A.
Trzymaj.
Nie jest źle.
Trzy.
Nic, w którą. O, lina.
Znalazł i złom.
Ja tu rozciągnę i dam druty, druty na spód. Tutaj o w tył trochę, o tu. O tu. O, tak, ja tam zrównam i druty dam na spód.
Tam wodą trzeba lać.
Ja już lałem. Tu lałem. No, no, nie to tak. O tutaj jak teraz. Z przodu. Z przodu. O tu. Daję tu, bo tam muszę dać drut. On jest na deski, ono tak, do betonu i